Games Vivo. Dzisiaj ze mną jest Mikołaj.
No cześć.
No i to jest gościu, który nam się trafił wcześniej, tylko że on nie pokazał. I to jeszcze taki. No dobra, i dzisiaj tak.
Jaka morda.
Dobra, i dzisiaj jest tak, przesyłka od normalnego kolekcjonera i dzisiaj sobie tak, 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 tak. Pokażę, co dostaliśmy. Tylko to dawno przyszło, ale nie mieliśmy czasu, żeby nagrać. Dobra. Więc tak, znaczek Legii fajny. Ciebie tam było widać w nim. Dobra. I jeszcze taki. Czekaj, będziecie widać. <laughs> Dobra. No i tak, to są znaczki. Dwa. Trzecie sobie gdzieś tutaj położymy. Bo dzisiaj nagrywamy na dworzu, jak widzicie. Pewnie. Dobra, i tak, i tak, i tak, i tak. Dobra, dalej. I tutaj, czekajcie, bo tutaj mamy tak. Lazio. Połowa Lazio.
Połowa.
Połowa Lazio. Gdzieś to tutaj. No czekaj, czekaj, jeszcze nie. No i mamy jeszcze takie normalne, czekaj, bo tego nie, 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 nie. Dobra, szybko, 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 bo to musi być krótki filmik. Okej, dobra. No i tutaj tak. Z Juventusu, z Juventusu Manfredini, tutaj, o tutaj Cavanada, czy jak mu tam, i, o, i Isco, patrzcie. Isco normalnie, Ma Mariano Isco. Czekajcie, tutaj coś, nie, nie ma jego. Dobra, no i jeszcze mamy, tak, yy, ale jeszcze mamy tutaj Ju, Juve Stabia i mamy Franciszka Smudę.
To nie boli.
<laughs> Oczywiście, no, nie, Francesco Guidolina. Dobra, i go tutaj damy. Smudę. I jeszcze mamy takie coś jak Double Trouble, tylko że to jest nie double, tylko trzech tutaj na jednej. No i jeszcze mamy, no weź tak normalnie, yy, zawodników z klubu, który się nazywa Regina, jak papier. No i tak to wygląda, dobra. No i szybko, szybko, szybko. I teraz mamy, a dobra, to może najpierw pokażemy. Mamy tutaj naklejki z Ligi Hiszpańskiej z dwa tysiące dwunastego trzynaście. I mamy tak, Falcao jeszcze, o tutaj tak, w Monako, Falcao w Monako jeszcze, Villa jeszcze w tej, w Barce, Cazorla jeszcze w, w, w Maladze, Xabiego Alonso, <laughs> Ozila jeszcze w Realu i Xabiego Alonso, który ca, cały czas jeszcze gra w Realu. Dobra.
No. <laughs> No dobra. No i teraz naklejki z drogi do Brazylii, czyli Afley, Jezus Corona, Ospina, Angelo Henriquez, Dzemaili, Nani i Berezucki. No dobra. No i jakby ktoś chciał wam wysłać przesyłkę, to czekamy. <laughs> No, na, na razie tak, na, na razie takiej mamy miny, jak nie przychodzą przesyłki, a jak przyjdą, to tak. <laughs> Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Pa. Pa.